Ta, która wystarczy. Miłość usuwa zimną literę prawa. Stawia przed oczami człowieka, a nie zasady i przepisy, według których powinien żyć. Nie prawi morałów, lecz przytula z czułością, pozwala doświadczyć ciepła, co pomaga ku dobru iść. Miłości nam potrzeba, a nie sztywnych, narzucających pęta wyliczanek. Tego, co już przekroczyło granicę grzechu, co jeszcze poza jego ramami jest. Naprawdę tylko miłości nam potrzeba. Ona jedna wystarczy, gdy naszym prawem stanie się.